Weszliśmy tutaj teraz do naszego drugiego apartamentu. No i tutaj już jest zdecydowanie ładniej niż w tamtym poprzednim. To ja. <laughs> I zobaczymy, jak to będzie wyglądało e, właśnie, jak otworzę tę okiennicę, ale już tutaj bardzo mi się podoba. Zobaczmy jeszcze łazienkę. Fajna lampa. Złota ręka. Że całkiem fajnie. No i łazienka do najmniejszych też nie należy, bo w poprzednim mieszkaniu po prostu łazienka to był żart, <laughs> można by powiedzieć. Tego apartamentu nie wrzucałam, nawet go nie nagrywałam, no bo jakby sam widok wszystko fajnie w tej poprzedniej miejscowości, w Mar- e, Marbelli, ale niestety właśnie e, ten apartament, sam widok miał super, ale cała reszta była taka średnia, ale do tego mogę Wam zdecydowanie podlinkować, bo wygląda tutaj bardzo ładnie. Otwieram tę okiennicę i zobaczymy zaraz, jaki będzie efekt. Balkon. W ogóle jest tak fajnie, bo te okiennice są jakby oddzielnie, te trzy balkoniki są osobno. Także no, całkiem, całkiem. Patrzcie, jaki tutaj jest gwar i zgiełk i ilość ludzi. Może to mieszkanie jest położone przy jakimś placu, ale przed chwilą jak szliśmy, no to było po prostu ogrom ludzi. A właśnie w lewą stronę, zaraz tam będziemy się wybierać. Full. Właśnie tak jak opinię widziałam na Bookingu, no to się sprawdza, że właśnie niby jesteś, jesteś tutaj w samym centrum, ale przez to, że tutaj jest ten plac, nie ma takiego aż zgiełku właśnie. I to bym się tutaj zgodziła, bo przed chwilą tę ulicę co szliśmy, no to było naprawdę bardzo dużo ludzi. Moja torba. Dzielnie i wiernie ją wiozłam. Tak. Bardzo fajnie. Podoba mi się. I like it. Nikomu nie chcę robić apetytu, ale ja sama wiem, że wrócę, no, kilka kilo na pewno grubsza. Mniam, mniam. Dobra, próbuję tego rogala. O. Jak myślicie? Smaczy czy nie smaczy? Smaczy. Ale tutaj w tej knajpie można sobie wybierać, czy chcesz jeść na słono, czy na słodko. I robią ci to na świeżo. Więc samo ciasto jest przepyszne, ale bym powiedziała, że to jest bardziej taki krem niż, wiecie, taka masa. No to nie, ale dobra. Dużo pistacji.
Masz, dla ciebie. Witam się dzisiaj z wami w nowym dniu, nowy dzień, nowa ja. <laughs> E, outfit. Zmierzamy w stronę słynnego targu, już wam pokazuję. Ludzi jest multum. Tak, e, i jestem bardzo ciekawa, jak tam będzie w środku. Śmierdzi rybami, jak nie wiem. <laughs> Wiecie, jak to jest, ja akurat nie lubię zapachu tych ryb, no nie wiem. Także na spokojnie, jeżeli zostajecie kilka dni, to uderzajcie zawsze do tego targu. Świeże wszystko, no wygląda to niesamowicie. Tak. Boję się, żebym nie dotknęła moją torbą y, tych śmierdzących ryb. Fuj. No ja już bym takiego czegoś nie zjadła, ale y, może są tutaj y, zwolennicy i im będzie się takie coś oczywiście podobało. Takiego tuńczyka to bym wciągnęła. Wczoraj mieliśmy okazję próbować tych wyrobów, ale już jakby tutaj w restauracji przerobionych, ale niesamowite, jak to wygląda. Także tak jak widzicie, z tej strony były głównie ryby i owoce morza, natomiast po prawej stronie są, po prawej stronie są wędliny, po lewej stronie widzę też wędliny, owoce, warzywa. Ważne jest tylko właśnie, tak jak mówię, albo mówiłam, albo nie, że tutaj trzeba przyjść do godziny czternastej. O czternastej jakby już tutaj więcej nie ma i przed tą całą halą jest, są stoliki, można usiąść i przypuszczam, po prostu serwują świeże jedzenie knajpy, które mają tutaj jakby, nie wiem, połączenie z tymi targowiskami tutaj. No w każdym razie tutaj jest po prostu ludzi ogrom. Naprawdę zamawiasz ryby czy sardynki, krewetki, różne inne, e, jakiekolwiek ich hiszpańskie specjały e, i po prostu dostajesz to i wiesz, że to na pewno jest świeże, więc no nic, jedziemy dalej, zaraz pokażę wam następne tutaj stanowiska, porobię wam trochę apetytu albo wręcz przeciwnie, przewiniecie i nie będziecie chcieli na to patrzeć. Także tutaj mamy, e, kroją normalnie nawet właśnie e, tak jak one się tutaj wędzą, suszą. No patrzcie tutaj te sztuki, e, taką sztukę wielką dostać. No i tutaj widzicie.
No i tutaj jeszcze są właśnie, o, różnego rodzaju oliwki, suszone pomidory, pistacje, orzechy, same pyszności. I tu już jest na przykład pierwsza knajpka, ludzie siedzą, jedzą e, i po prostu piją sobie wino, sangrię i próbują. I to są typowe, lokalne tutaj dania. Tu jest paella, którą mam ochotę spróbować, ale mam ochotę też spróbować wielu innych. E, mam ochotę też próbować wielu innych rzeczy, więc jeszcze jej nie spróbowałam. Ale e, może dziś będzie ten dzień. To idę dalej zwiedzać targ. Idę dalej zwiedzać e, i patrzeć na te wszystkie pyszności. I zamelduję się troszkę później. No, mam nadzieję, że nikomu nie przeszkadzają okulary, ale muszę je mieć. Kuszą mnie jeszcze tutaj te chipsy. Wygląda to mega fajnie, bo one nakładają ci je do takich jakby e, siateczek, a tutaj no akurat teraz jest pusto, ale tutaj nakłada je ta pani, jakby je sama praży, więc to mnie też bardzo kusi. To jest taki jakiś candy w ogóle tutaj land. O, tyle chipsów. Oh my god. Wszystko mnie kusi i wszystko bym spróbowała, ale po prostu mój żołądek już jest powiększony trzykrotnie niż normalnie jest powiększony. <laughs> Naprawdę. Wszystko jest tak pyszne. Wzięłam sobie sok na tej targowicy i to była najlepsza opcja, którą można było zrobić. Jest pyszne. No, a tutaj jakby tak jak wam mówiłam, od tej strony są stoliki, gdzie jest właśnie yy, sprzedawane to jedzenie, nie? Które było w środku. I można sobie siedzieć na zewnątrz i jeść i pić, co tam na to tylko macie ochotę. Love the sun. Mm. La la la. One lemon and for me, uh, this, this one. And for me, please. I think one pistachio and this is nougat or
This is toffee caramel. The nougat is here.
coffee.
This is a
Okay, moment. And the another one is chocolate and here front is Nutella.
yeah.
Mm. I take, uh, but I take Nutella. I try Nutella. Nutella and pistachio for me. And also this one. Thank you. Lodziki. It's for him.
It's a big portion from big woman. <laughs> Bye. siedem pięćdziesiąt, trzy kulki loda. W sensie dwie dla mnie i jedna dla mężulki. Także Nutella jest pyszna. Pistacje mnie zaskoczyły. Naprawdę smakują pistacjowo. Mniam. Mega. Także będzie to zrzucać po powrocie. No ale nic, rozkoszujmy się lodami.
Jest porządny magnes.
To są cool. Żartuję. No, ja to wam pokazałam od boku, ale główne wejście do tej katedry jest tutaj. Bilety około czterdzieści złotych. Z tego co widzę na stronie. W sumie ja, mój mąż, ale piękne robi wrażenie z zewnątrz. Ogromna. I tutaj jest właśnie plac, fontanna. Ale to nie Rzym, więc nie będziemy wrzucać monet. Tak. No nic, zmierzamy dalej w takim razie. Tu fajnie klimatycznie, można sobie coś zjeść, posiedzieć. Ale na razie idziemy dalej, idziemy szukać tego Picassa. No, także dotarliśmy już do tego jakby muzeum, ale my idziemy do środka, tutaj nie wchodzimy, bo a, tutaj mój przewodnik, mąż, woli zobaczyć miejsce, gdzie on mieszkał, a to nie jest tutaj to miejsce, to jest jakby jego galeria tutaj. Więc zmierzamy do jego domu. Dotarliśmy do miejsca, w którym się urodził i mieszkał do dziesiątego roku życia. Także zobaczmy, co tam będzie w środku. Nie wiem, czy będzie można nagrywać, zobaczymy.
No, także kochani, nie mogę nagrywać. Dobra kochani, doszliśmy teraz tutaj do amfiteatru. Już Wam pokazuję. Teraz akurat na pierwszym planie jestem ja, ale <laughs> już Wam obracam. I bardzo fajny, pięknie to wygląda. Ale w ogóle muszę Wam coś opowiedzieć, co mi się właśnie przydarzyło, bo to są jakieś jaja normalnie. Ja nie mogę jechać na wakacje w spokoju. <laughs> Jak nie jedna sytuacja mi się przydarza, że samolot się roz... <laughs> To <laughs> e, właśnie uratowałam kolesia, któremu prawie dziadek sześćdziesięcioletni ukradł plecak. Także ku przestrodze, moi drogi, moi drodzy, ja sobie siedziałam z mężem na ławce i naprzeciwko, kawałek dalej siedział facet w czapce, jakiś, nie wiem, nie wiem skąd on był, po, mówił po angielsku, w każdym razie z typowym akcentem, a nie angielskim, e, więc e, siedział sobie, siedział zapatrzony w telefonie i obok siebie miał plecak. I nagle patrzę, zbliżał się do niego taki facet, około myślę sześćdziesiąt lat. Mm, zwrócił moją uwagę tylko i wyłącznie na tego ten facet, że po prostu podobny pan przychodzi na siłownię w takim wieku i zawsze jest bardzo tam grzeczny, sobie chwilę pogadamy i tak dalej. I ja patrzę, a on mu powoli bierze ten plecak od tyłu, a koleś był tak zapatrzony w telefonie, że w ogóle tego nie zauważył. I zaczęłam krzyczeć hej, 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 on nie wiedział, o co chodzi, no bo jakby był sam, a tutaj nie, ja szłam, to było dobre pięć metrów, nie? I krzyczę do niego hej, hej. I w tym momencie on zareagował, tamten dziadek już się odsuwał już od tego faceta i mówię do niego um, is this your bag? I pytam mu się, czy to jest jego torba, a on patrzy i mówi shit. I w tym momencie zorientował się, że nie ma tej swojej torby i to było jednak jego plecak i on go nie znał, więc zaczęliśmy gonić tego faceta. Ja już od razu go widziałam, więc ruszyłam za nim, a ten koleś za mną <laughs> on właśnie nie wiedział w ogóle, o co chodzi, bo ja po prostu to, on w ogóle nie widział całej tej sytuacji, a ja wyskoczyłam, wiecie, z tej ławki. No i e, skończyło się tak, że po prostu dogoniliśmy na szczęście tego faceta, w sensie e, rzucił ten plecak, rzucił praktycznie mi go pod nogi, e, ale ten koleś jeszcze na dodatek go tam złapał. E, swoje po angielsku mu powiedział, ale przypuszczam, że ten dziadek to jest tutaj tubylec i nawet nie wie, e, co to wszystko znaczyło. E, no najważniejsze, że facet odzyskał plecak, bo wiecie, na pewno miał tam dokumenty i pieniądze i tak dalej i dziękował mi naprawdę tysiąckroć i no to jest po prostu szok, że możesz sobie siedzieć na ławce i, i czytać sobie coś w komórce, a, a koleś ci podejdzie, gdzie notabene ludzie, którzy siedzieli za tym kolesiem na ławce, nie zareagowali na tę samą sytuację kompletnie, mieli to totalnie gdzieś. Totalnie gdzieś. No, także Taka historyjka na wakacjach, więc chyba pójdę sobie teraz wypić trochę sangrii, żeby się odstresować, jak już przebiegłam ten sprint. Dobra, żartuję, ruszamy dalej na szczyt. Zmierzamy jednak do środka, na samą górę. Tak, tak, na samą górę, ale spokojnie, jesteśmy sport, to nie? <laughs> Jesteśmy sport, więc damy radę. Ogarniemy. Zobaczymy, ile będzie kosztował bilet. Ciekawi mnie to. No. I wchodzimy. Wchodzimy tam, na samą górę. pięć pięćdziesiąt za bilet. W każdym razie, jakby kogoś interesował. Euro oczywiście. Mamy już bilety, wchodzimy. Odmierzę czas, wejdę do góry i pokażę Wam widok z góry. Nie, to jeszcze nawet nie jest połowa. Tam jest port. I do góry. Isio.
Niestety to jednak nie był szczyt. Szczyt jest jeszcze wyżej. <laughs> Tak wyśmiała mnie ta mewa. Jesteśmy w fajnej knajpie, minęło już no, kilka godzin, odkąd do Was mówiłam. I knajpa nazywa się Los Melos i ma około chyba osiem tysięcy opinii na Google, więc sprawdźmy, czy te opinie są prawdziwe, nie? Marzy mi się zjedzenie paella, paella, więc spróbujmy. Zobaczymy. Dobra, próbuję po raz kolejny tych krewetek gambas piri piri i ani jednej nie zachwyciły mnie aż tak, jeśli chodzi o pierwsze, ale tutaj z kolei zachwyca mnie ich ilość. Te z kolei w ogóle nie mają pomidorowego sosu, choć ponoć to danie słynie z pomidorowego sosu. Bardzo duża ilość czosnku, to jest wiadomo. E, no zobaczymy, jak najbardziej mi smakowały te w pierwszym, tych jeszcze nie próbowałam, ale zaraz je zaczynam zajadać. Także przekonamy się. Dobra, wjechało na mi główne, wjechała ta cała paella. E, no, dla mnie to nie będzie niestety. Poprosiłam o kawałek chleba, żeby wyjadać trochę sosu z tymi jakby tutaj em, warzywami, bo mi niestety się takie langustynki brzydzą i no nie, to nie jest dla mnie. Ale wygląda pięknie, ale to nie dla mnie.